Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to po dłuższej przerwie na moim kanale będzie po raz kolejny Honkai Star Rail. Mamy dostępny nowy baner, który no od dłuższego czasu mnie interesował, więc zrobimy sobie summony. Ja wiem, że ostatnio z Honkajem tak troszkę przycichłem. Nadal nie wiem, czy będę nagrywał, ale na pewno coś postreamuję, także streamy jak najbardziej wchodzą w grę. Myślę, że tego typu gry lepiej się streamuje niż nagrywa, jeżeli mam być szczery. No i przede wszystkim po ukończeniu historii nie ma za dużo do roboty w tej grze, ewentualnie osiągnięcia, ale mniejsza o to, oczywiście wszedł nowy banner, banner z Jing Yuanem. Nie wiem, czy dobrze to wymówiłem, nie mam pojęcia i w sumie mnie to nie interesuje, bo nie o to się tutaj rozchodzi. Mam sto dwa warpy, jeżeli dobrze liczę, więc na pewno na tym filmie dostanę jakąś postać pięciogwiazdkową. Zasada jest taka sama jak przy Zili. Chciałbym po prostu dostać jakąkolwiek postać pięciogwiazdkową, potencjalnie Jing Yuana, bo po to robię ten banner oczywiście. Jeżeli wypadnie jakaś inna postać w pierwszych dwóch multi, to jedziemy dalej, a tak to do pierwszej po prostu pięciogwiazdkowej postaci. Jeżeli wypadnie coś innego przy siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, to po prostu stopujemy i zastanowimy się co dalej. W jeden jeden raczej nie będę robił żadnych summonów, dopiero w jeden dwa po kawkę, więc mogę sobie poszaleć. No i bez zbędnego już przedłużania lecimy. Nie mam nic nabite, zero P T, więc muszę od zera. Także siedem multi i później pojedynczo, tak jak ostatnio. Zaczynamy. Fajnie, gdyby mi się w końcu poszczęściło w grach typu Genshin i Honkai. Ja praktycznie nigdy nie dostałem wcześniej żadnej postaci. Zawsze to było P T albo ledwo przed P T, nigdy to nie było w pierwszych dziesięciu, dwudziestu. Więc może no, mój los się odmieni trochę. E, mamy Susheng, jeżeli dobrze wymówiłem po raz kolejny. Najbardziej zależy mi na Tingyun z czwórek. Chciałbym ją podnieść na E trzy, E cztery, jakby dało radę. No ale zobaczymy, jak będzie leciała. Także pierwsze multi takie sobie po prostu. Jedziemy dalej. To jest drugie. Muszę liczyć, żeby się nie pomylić i nie przeszarżować. Jest kilka znaków, że będzie piątka. Ja wiem, pisaliście mi, ale muzyka też wchodzi w grę. Muzyka jest inna przy piątce. Także ja się sugeruję głównie muzyką. Jak się przegapi po prostu znak na ekranie, to zawsze można muzyką się sugerować. No i mamy Tingyun, bomba, jak dla mnie. Jeszcze tak ze dwie, potencjalnie trzy kopie, no i naprawdę byłbym bardzo zadowolony, bo bardzo często jej używam. Także mamy dwadzieścia, lecimy trzydzieści.
Tutaj nie będzie raczej. Chyba standardowa muzyka, nie? Dokładnie. Ciekawe, czy znowu wygram pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo przy Zili wygrałem. No i March siedem. Niech będzie. To jest druga postać, na której najbardziej mi zależy. Z tych czwórek oczywiście. Na Sushang najmniej. O, Tingyun, spoko. Dwie postacie, bomba. Bardzo fajny pool bym powiedział. Także E dwa już będzie. No to jeszcze dwie, nie? Bądźmy troszkę zachłanni. To będzie numer cztery teraz. Dobra. Widziałem właśnie, że na Facebooku ludzie wysyłają, że w ciągu pierwszych dziesięciu dwudziestu dostali. No mnie nigdy to nie spotkało, ani w Genshinie, ani tutaj, masakra. Do innych gier miałem szczęście gacha, a do tej dwójki no niestety. No, jaka będzie czwóreczka? Sushang, no niech będzie, no już trudno. No to jedziemy, piąty, multi. Ja tego się spodziewałem. Tingyun, trzecia. No, no, no. Co tutaj dostaniemy? Pod koniec znowu. March siedem, no niech będzie, dobra. No to szósty, nie? Jedziemy do P T, albo soft P T. Zapewne. Tutaj znowu nic nie będzie, więc... No nie tym razem, tym razem szybciej nie dostanę pewnie. Może chociaż Tingyun? Na pocieszenie. E trzy elegancko by było robione. No tym razem, dobra, mamy Light Cone'a. No dobra, to siódmy. I później pojedynczo, żeby soft P T nabić. Nie ma co szarżować w tego typu grach i przesadzać. Ale chyba znowu nic, więc będzie trzeba liczyć na soft P T. Mam nadzieję, że w ogóle to soft P T będzie, a nie hard przy dziewięćdziesiątym. No, Tingyun, Sushang i Tingyun, spoko. Może jeszcze trzecia by wypadła? Nie, dobra, także E trzy bodajże, nie? No i teraz pojedynczo, siedem jeden, zobaczymy. Ostatnio było siedem pięć albo siedem sześć chyba, nie? E, oczywiście będę skipował, to chyba nic nie będzie. E, siedem dwa, nie będę oczywiście pokazywał wszystkiego.
Tutaj też nic nie będzie. siedem trzy teraz. Lecimy. I też nic. Dobra. siedem cztery. Od siedem pięć chyba się zaczyna soft P T, nie? Dobra, i teraz liczymy właśnie na piąteczkę powoli, już powoli, no nie mówię, że od razu. Przy siedem pięć, ale... O, będzie, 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 nie? Były kolorki. I muzyczka też jest inna troszkę, nie? Także piąteczka, ciekawe jaka. Jing Yuan czy inna Klara może też by spoko była? Coś tego, co dostaniemy? Dostaniemy Jing Yuana, spoko, dobra. Także nie ma sprawy. Nie powiedziałem w ogóle, co bym chciał dostać, jakbym nie dostał Jing Yuana, ale go dostałem, więc w sumie to już nie ma <laughs> żadnego znaczenia. Dwa razy pięćdziesiątka wygrana, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ale gdybym nie dostał Jing Yuana, to chciałbym dostać Bailu lub Klarę. Yy, tak by to wyglądało. Także może sobie przy siedemdziesiątym piątym od razu, nie? Cał-, całkiem nieźle. Przy okazji mam zaoszczędzone tam prawie trzydzieści na kolejne banery już teraz, w tym momencie, więc do kawki do jeden dwa myślę, że spokojnie się no dużo, dużo uzbiera. Myślę, że kawkę mam gwarantowaną, jakbym już nic nie wydawał na tym banerze specjalnym, na banerach specjalnych w sumie. Czyli tak, będzie E trzy, nie? Szkoda, bo liczyłem na E cztery troszkę, bo tam wtedy buff jest chyba większy. Tutaj dwadzieścia procent jeszcze więcej obrażeń, więc no to by było fajne. No ale już nie będę robił specjalnie Putingion, nie? Tym bardziej, że Jing Yuana już dostałem. To nie ma absolutnie sensu tutaj kombinować. No i przede wszystkim jak on się prezentuje. Gdzie tu była drużyna? Tutaj była drużyna. I zamieńmy, dobra, na razie za tego. Jing Yuan. Dodajemy. I aha, tutaj nie zmienia, nie? Dobra. Szkoda, dziwne, że nie można tutaj zmieniać. Co im szkodzi? Także Jing Yuan się prezentuje tak o. Bardzo fajne ataki ma w ogóle, obszarowe. Bardzo dobra postać po raz kolejny. Dużo osób wybiera, czy Seele, czy Jing Yuana. No, ja bym polecał obie te postacie, bo już tak naprawdę mam spokój teraz z postaciami zadającymi obrażenia. Mam w jednej drużynie Seele, w drugiej mam Jing Yuana, więc mogę po prostu te postacie zrobić i one będą takimi filarami. Demon Slayer, tak swoją drogą. No i to by było na tyle, nie? Możecie oczywiście w komentarzach pisać, jak wam poszło na tym banerze, czy udało wam się dostać Jing Yuana, ile zużyliście warpów, czy dostaliście kogoś innego. Ja nadal liczę po cichu kiedyś na Klarę i Bailu, ale to pewnie wypadną mi albo ze zwykłego banera, albo gdzieś tam przy okazji przy przegranej pięćdziesiątce. Życzę wam oczywiście powodzenia, jak najlepszych, udanych oczywiście summonów na tym banerze, wygranego pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No i co? Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.